Hejka, witam was na moim kanale, jestem Kaira Yellowway, a ze mną jest...
Nadine Trapkin.
Tak, to jest już chyba kolejny odcinek, znaczy już chyba trzeci albo czwarty odcinek z nią, ale w tym odcinku będziemy kupować konie. Ja już przed odcinkiem kupiłam takiego ładnego araba, jakby mi się podoba, nie wnikajcie. Ja będę teraz kupować konia Fryza drugiej generacji, a Nadine?
Ja będę kupować Fryza, ale trzeciej generacji, tej najnowszej.
Tak, i kto pierwszy idzie kupować?
Może ty.
Dobra, to musimy pojechać do Jarla, hej, bo tam gdzieś... Nie, nie, nie. Na Wyspę Padok musimy pojechać. Po prostu, bo chyba jest podwózka do Wyspy Padok. Tak jest. Ja bynajmniej mam.
Mam.
Dobra, jedziemy, jejku, ja się cieszę, bo mam 777 Star Coins. Miałam 1000 ileś tam, ale kupiłam tego Araba po prostu. Okej. I tak w ogóle tu mam tego tutaj, tego szajerka. I tutaj mamy Fryzia. Fryzie, tak. I tak, no, i mam dylemat pomiędzy tymi dwoma, bo tego na pewno nie kupię, bo on jest taki trochę brązowawy i tak to dziwnie wygląda.
No, on dziwnie wygląda.
<laughs> Ale chyba kupię tego. Bo ten tutaj jakby się przyjrzeć, to on jest taki trochę niebieski. Więc kupię tego. Kurde, nie mam imienia, nie wymyśliłam imienia, Jezus. Pomożesz mi z imieniem? <laughs>
Pewnie. Teraz burza mózgów. <laughs>
Ember. Nie, Ember chyba nie. Coś taki, co mi się kojarzył z tym koniem.
Może Darek coś i na przykład sobie wymyślisz.
Dark, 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 d, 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 d. Dobra, po prostu wrócimy do was, jak już wymyślę imię dla tego konia. Okej, ja już jestem, wymyśliłyśmy imię, oczywiście z pomocą Nadine. I kupujemy tego konia, dobra, pyk. Zrobię screena, bo czemu by nie? Jest, mamy konia. I ja tak na szybko pojadę do stajni. Czekaj, to cię zaproszę może do stajni tak przy okazji, dobra?
Dobra.
O Jezus, ja się cieszę mega. My będziemy takie w sumie podobne, bo ja mam fryza drugiej generacji, a ty masz fryza, będziesz miała fryza trzeciej generacji.
No. No.
I do tego planujemy też mieć ten sam strój, więc fajnie będzie mega.
Jezu.
Dobra, już cię zapraszam.
Gdzie tutaj jest Nadine? Zaprosiłam cię już.
Oko przyjmuję. No i idę.
A ja sobie przy okazji ustawię konie. Okej, jeju. O Jezus, coś mi się... Dobra, i ten koń jest tam na samym końcu. O, jest tak! Jezus, popatrz!
<laughs> U mnie się rozdwoił. <laughs> Na dwa.
Rozdwoił. Typowe Star Stable. Dobra, mamy. Dobra. I my chyba już możemy pójść kupować twojego konia.
Jej. Ja jeszcze nie jestem pewna nad kolorem, więc będzie ciekawie.
Ojej. Dobra.
Ale chyba wezmę brązowego. Nie wiem czemu, ale tak mnie coś nie bardzo przekonuje. O Jezus.
Czyli do farmy słonecznikowych pól.
Nie.
To jest najbliżej stajni od nich i w ogóle. Znaczy, Jarlaheim też, ale bardziej farma słonecznikowych pól. Ale ten koń jest piękny, Jezus.
<laughs>
A wiesz, co jest najlepsze? Najlepsze to mają, patrz, jaki mają ładny ten kus. Czekaj, bo ty nie widzisz. Patrz.
Śliczny. <laughs>
Właśnie to kocham w tych fryzach. Dobra, idziemy. Tutaj, o, tutaj jest przy okazji jakiś inny fryz. Oreo taki jakiś.
No. Typowy Oreo.
Ja mam tego fryza, ja mam tego siwego.
Mnie się właśnie albo ten tutaj podoba, taki jest inny po prostu od innych. Taki się wyróżnia na tle wszystkich innych fryzów, bo jest taki brązowiutki. Albo właśnie dylemat między wszystkimi. <laughs>
<laughs>
No więc tak.
No nie wiem, bo jakbyś tego kupiła, to byś się mega super wyróżniała, bo zazwyczaj to ludzie mają albo siwy, albo te kare. Albo siwy, albo kary.
No strasznie. Wszyscy teoretycznie.
W ogóle to jest śmieszne, że one się wyróżniają. Ten kary, a tamten kary się jakimś cudem wyróżnia. Ten jest jakby jaśniejszy, a ten jest ciemniejszy.
No.
Właśnie to jest takie śmieszne.
W ogóle nogi im się topią tylne
O Jezus.
w tym sianie.
<laughs> Śmiesznie.
Jak jest czarny.
Ten jest uroczy z pyszka, bo ma taki kurczę różowawy i to jest takie urocze w tym koniku. Potem jeszcze mamy taki...
Z tego co wiem, albo nie wiem, on jest chyba w chreczkę. Albo nie w chreczkę, albo po prostu w tym momencie kaleczę język koński czy jakiś tam. Bo ogólnie my mamy tak, że my nie chodzimy ogólnie na chyba na konie. Chodzi, że nie jeździmy konno. Ty nie jeździsz, nie?
Nie, ja nie jeżdżę, ale chciałabym.
No, ale no właśnie my nie jeździmy konno, a bardzo chcemy i tym jesteśmy do siebie podobne.
<laughs> Mhm, bardzo.
<laughs>
Dobra, chyba będę brała tego Ambrę, bo <laughs> Jezus, on jest taki uroczy. Bo kurde, ten taki jak granatowym, taki mi plastik przypomina. Ten tutaj taki, no, szału nie ma.
Ten wygląda jak Oreo.
Ten ewentualność, bo on jest naprawdę uroczy, ma taki inny właśnie pyszczek taki.
O. Ma taki słodki pysk, no.
No, no a ten, no wszyscy go mają. <laughs>
No, ja akurat mam tego siwego.
No, też jest ładny. Ale taki biały po prostu. Bialutki. A ja mam dużo białych koni.
O, oczywiście przy okazji ja jeszcze później, bo mi zostało jeszcze 277 Starcoinsów, więc przy okazji pójdę sobie, znaczy jeszcze coś kupię, pewnie włosy. Znając życie.
Dobra. Wybieramy ten czy ten.
Wyliczankę zrób wyliczankę.
Dobra.
Dobra, ja zrobię N, duelike, faka, turba, turbo, usus, paka, deus, deus, kosmodeus i morele, bax. Żeby było sprawiedliwie, to wypowiem swoje imię. Dobra, tak jest z reala. I, U, L, I, A. Akurat mi się wylosował ten, ale to zależy jak ty chcesz, <laughs> ale dobra.
<laughs> Czekaj, przyjrzę się jeszcze na podglądzie.
Po wyglądzie, po wyglądzie.
Jedyne, co mi się w nim nie podoba, jak teraz się przyjrzałam mu z bliska, to to, że on ma białe rzęsy i to wygląda źle.
Ej, ty bez kitu. <laughs> Jezus. To tak śmiesznie wygląda, a ten?
No, nie no, ten tak neutralnie, tak ładnie, normalnie.
Tak.
No to chyba tego bierzemy. Ech, dobra, to biorę.
Tak, wybierz tego.
O Jezus, dobra, i teraz imię, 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 imię. Jakiś taki bardzo ładny bym chciała. <laughs>
Ej, wiesz jakie imię mi do tego konia pasuje?
Jakie?
Związane coś z ciasteczkiem, czyli cookie. Cookie coś tam. I to mi tak pasuje do tego konia po prostu, bo jest taki brązowy jak takie ciasteczko, takie czekoladowe.
Czekaj, może będzie jakieś kuki czy coś takiego słodziutkiego.
<laughs>
A co to, żeby było chocolate?
Tak, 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 tak.
Idealne, nie?
Albo chocolate cookie, kurde. Ej, to...
Bo mogę mieć albo samo chocolate, albo mogę mieć chocolate coś, nie?
Tak.
Aby było cookie?
Tak, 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 tak można.
Czekaj, zobaczę.
Czekoladowe ciasteczko, Jezus, to jest takie idealne. Tak idealnie pasuje do tego konia.
Jest cookie! O mój Boże!
Tak?
Chyba biorę takie, dobra, 3, 2, 1, okej. Jej! Kupiłam, dobra. Jezus, ja się naprawdę cieszę jak głupia teraz w tym momencie, bo to jest koń, którego chciałam mieć od dawna.
Czekaj, ja zobaczę, jak będziemy razem wyglądać jeszcze raz.
O Jezus, to będzie piękne. A, dobra, i mnie to jest hit.
Patrz, jak słodko.
Dobra, to teraz szybko wezwij podwózkę.
Stajni.
Ja cię tym razem zaproszę, ja mam bardzo ubogą stajnię, biedną.
Tak. <laughs>
Niestety dopiero rok gram, ale jak na rok grania to i tak nie jest źle, jak dla mnie.
To nie jest źle. 9. level.
I teraz tak, tutaj zaproś.
O, ona ma, widzicie, ona ma takiego typowego czarnego fryza akurat. O.
Masz zaproszenie?
Tak.
Dobra. Jest tutaj. O mój Boże.
O, tutaj jest. Ja. Chocolate cookie. Tylko szkoda, że oni robią takie coś, że łączą to, te imię.
Aż biegnę do niego.
O, rozdwoi się.
Mogło być samo. To jest teraz animacja specjalna. O Jezu!
<laughs>
Ale to jest mój pierwszy koń z animacją specjalną. Tak szczerze, no serio.
Serio?
No. Jak to uroczy.
Ej, tylko będziemy musieli wybrać jakiś inny strój, bo tak to nie będzie pasowało chyba. Bo jakby, czy brązowy będzie pasował, czy niebieski będzie pasował do tego, do brązowego? <laughs>
Nie no, chyba będzie pasować.
Zobaczy się.
O Jezus.
Zapraszam cię do szafy, bo ty musisz w ogóle sobie chyba zrobić całe nowe. Bo brązowy do różowego to średnio chyba pasuje.
No tak pół na pół, idąc ku szczerości. I teraz, jaki by tutaj sobie...
Ojej, jak ładnie stopę podniósł, znaczy kopyto.
No... Mój ten kop właśnie, co na nim wcześniej byłam, tak podnosi.
Stopę.
Jaki byś kolor doradziła do naszego ciasteczka?
Czarny albo biały.
Albo nie wiem jaki.
Muszę sobie przyjrzeć. Tak.
Przepraszam.
No tam nie ma sprawy. Tak. Jeszcze spodnie muszę zobaczyć, bo spodnie nie sprawdziłam, spodnie najistotniejsze.
W ogóle ja ci polecam teraz tak jakby oszczędzać te Starcoinsy, żeby sobie kupować jakieś ładne ciuszki czy coś.
No teraz akurat mam taki moment, co teoretycznie mam już wszystko, co chciałam na ten moment, więc mogę teraz oszczędzać sobie właśnie na spokojnie. Więc się cieszę.
A potem, kurde, będzie z ciebie zakupoholiczka, <laughs> hehe.
Tak, będę, pewnie.
Ja mam tak, że jak mam jakieś Starcoinsy, to ja je od razu wydaję.
<laughs> Niestety, życie jest trudne.
Niestety.
Dobra, jakieś dżinsy.
Najgorsze jest to, że tobie pewnie zostało jeszcze z jakieś 200 Starcoinsów.
Nie, ja mam 345.
Uuu, to dużo.
No.
A mi 277.
Okej, zobaczyć?
Więc ja nie wiem, czy ja chyba kupuję ubrania i w ogóle, a ty?
Nie, nie, nie ma szału. Tak, też sobie jakieś ubranie muszę kupić, bo ja nie mogę na siebie patrzeć. Mi tutaj nic nie pasuje za bardzo. Nie, ja od razu nawet coś kupię.
Albo po prostu wejdź do Globala i sobie tam jakieś ciuszki zobacz.
No, muszę iść do Globala, bo ja na siebie patrzeć nie mogę. <laughs> To mi nie pasuje. A teraz będę mieć trochę więcej, bo wyrzeźbiłam ten...
To jest wszystko stare. Wszystko stare jest. Jezus. Widzicie, jak kiedyś wyglądało się.
<gasps> Ja ostatnio to widziałam i to, co ostatnio widziałam i mi się podobało, jest aktualnie u mnie w sklepie, ale jest bardzo drogie, za drogie.
O Jezus. Ej, ja pamiętam, że kiedyś w 2018 roku się nosiło taką bluzę. To jest, o, i buty się nosiło kiedyś. O Boże, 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 Boże. Takie czarne, takie. O, takie się kiedyś nosiło. I takie coś się kiedyś nosiło naprawdę. Ej, kupować białe buty po prostu.
No, takie ładne były białe buty w Globalu. Na przykład ja widziałam takie ładne białe i one były całkiem tanie. Całkiem tanie.
Za 11 starcoinsów.
Łe, no to bym kupiła.
Tylko one mają i wszystko na zero. A takie inne za 31 starcoinsów mają opieka 3, kontrola 1 i skoki 5, więc chyba te kupię.
No.
Czekaj, mnie oświeciło. Muszę zobaczyć, jaką mam kwotę tych żetonów. Jezus Maria, jednego mi brakuje, a tak bym chociaż coś kupiła.
<laughs> O Jezus.
A czekaj, ja mogę odebrać tam to coś, jak jest teraz. I mogę! I dobra, to idziemy odebrać i dopiero potem będę przeżywać ten dylemat. Chodź.
Co?
Chodź, idziemy odebrać punkty czy coś tam, bo mam do odebrania te takie żetony.
Aha, okej.
Głównym. Jezus.
Pojedziemy później do Fortu Pinta?
No, pewnie.
Bo ja bym sobie zmieniła fryzurę czy coś.
No, też bym mogła zobaczyć jak fryzury. O Jezus Maria, wjechałam w stodołę.
Gdzie ty w ogóle jesteś? Heh.
No, przy Steve'ie.
Przy Steve'ie? Jakim cudem?
Steve'ie. Nie wiem, wyjechałam <laughs> ze stajni konkretnie. <laughs> A Jezus, on jest taki piękny.
Gdzie ty masz te punkty do odebrania?
No tam jak jest teraz to święto jeździeckie.
A, okej, okej.
Bo ja ich wcześniej odebrałam chyba.
Nie bij!
Jezus, jaki on jest śliczny. Jezu, jak skacze pięknie.
Wreszcie będziesz miała szybszego konia.
Jezu.
Bo jak będziesz...
No.
O, ja ci polecam w ogóle patrzeć na staty, czyli na przykład jaki ma szybkość, jakie ma skoki, czy coś tam.
Ale jak mi się podoba ten skok, masakra.
No tak, jakby miał się zaraz w coś wbić, tak, tak walecznie on wygląda.
No. I taką... No. Ja właśnie mega ładne widziałam. Właśnie ja, jak robiłam, mogę ci zresztą pokazać, bo jeszcze nie widziałaś, to jak robiłam logo swojego klubu jeździeckiego, no to właśnie wzorowałam się na takim fryzie i według mnie wyszło mega ładnie. Tak. Czuję. Nie, ja muszę wziąć udział dopiero w jakimś. <laughs> Miałam odebrać.
Nie.
A ja miałam wcześniej do odebrania chyba.
No tak miałaś, ale jak się wylogowałaś, to straciłaś.
Zoż.
Automatycznie.
Tak.
Dobra, to dawaj pod wózk, dawaj po prostu tak piechotą do Fortu Pinta.
Dobra. Piechotą. O, widzę cię.
Oj, wywalałam w słup, super. Jedź, jedź, ja cię dogonię.
Wiadomo, ty będziesz szybsza, bo ja nie mam sprzętu za bardzo na sobie.
Mi się w ogóle tak mega podobają chody tych fryzów, tych drugiej generacji, ale trzeciej też są nawet spoko. Tylko one mają taki... Bo oni w ogóle robią, sso robi takie, że te konie mają takie duże dupy.
No to jest jedyny minus koni trzeciej generacji, bo większość ma całkiem spory tyłeczek.
Gdzie ty jedziesz?
No tutaj myślałam, że chcesz, nie wiem, gdzie ty chcesz jechać.
No tutaj nie da się kupić włosów.
A tak, dobra, sorry. To bo włosy.
<laughs>
Mi jeszcze zostały te Araby, co kiedyś dyskutowałyśmy ostatnio.
Tak, ja już je kupiłam. Ja już jednego kupiłam.
O nie, teraz zauważyłam jeden błąd, który mi się bardzo nie podoba w tym fryzie, że jego włosy są jak makaron.
Tak, tak, właśnie i one się tak trzepią i one tak idą w te prawo, czy tam w lewo. Będziesz zmieniała włosy?
Ja właśnie muszę to zobaczyć, bo jest to możliwe. Chociaż w sumie to mi się bardzo podobają.
Fryzjer. Ja chyba będę zmieniała włosy.
Ładne są w galerii. Mega ładne są w galerii.
O nie, nie ma takich włosów, co ja chcę, żeby były.
A jakie chcesz?
No, jak są te takie startowe, początkowe, co nie? Ale takie jaśniejsze były kiedyś.
No.
Dobra, pojedziemy najwyżej jeszcze do Jarlaheim, ale zobaczę sobie makijaże, jakie są.
Makijaż jest ładny, ja mam właśnie stąd jeden makijaż taki bardzo jasny.
Śmiesznie troszkę wyglądają, dobra. Ale ja chyba jadę do Jarlaheim. Kupić jakieś czarne, myślisz o czarnych, czy bardziej o brązowych?
W moim przypadku to ja właśnie zostaję przy jasnych.
Ty byś wybrała chyba brązowe.
Właśnie jakiś taki jasny brąz, coś takiego bardziej.
Dawaj do Jarlaheim. Jarlaheim. W ogóle ile już ten odcinek trwa? O Jezus, już 20 minut ponad.
To będzie najdłuższy odcinek. <laughs>
Tak. Z racji tego, że mam szybki bardzo internet, to ja to po prostu dzisiaj wstawię. Albo nie, najpierw wstawię te odcinki, które wcześniej nagrywałyśmy.
No. <laughs>
Oj, tutaj jest ten fryzjer, tam było. Tam. <laughs> O, tam są takie fajne włosy nawet.
Właśnie ten ogon mnie tylko nie zadowala w tym fryzie, co mnie tak smuci, bo on tak makaron.
Ej, rozumiesz, że jedna fryzura tutaj kosztuje tylko 300?
Nie mów. Czekaj, fryzjer.
Kurde, ja mam dylemat. I chodź tutaj do tego i weź mi dorać, czy bardziej te brązowe, czy bardziej te czarne.
A o które chodzi?
Takie jakby ty za 149 Starcoinsów za 119 i w ogóle.
No.
Takie brązowe i czarne.
No widzę. Do mojej twarzy bardziej pasują brązowe, ale do ciebie w sumie ty lubisz się ubierać w kolorze czarnym, więc ja bym wzięła chyba brąz, bo on by się tak, wiesz, wyróżniał bardziej na tle twoich ubrań.
W sumie tak. Dobra, to kupuję brąz. Tylko ta cena tych włosów.
To boli.
Ale co ja kupuję? Wyposaż teraz, dobra.
Ja zostaję przy tych moich...
Jestem Elwina Robloxiaro.
Nice.
Ale co z tego, że mam tylko 97 star coinsów?
Ja jestem bogatsza. Nie no, ale trudno się mówi.
Dobra, to jak już jesteśmy tutaj, to wejdźmy do globalnego. Może coś znajdziemy fajnego dla konia.
Mi się mega podobają rzeczy w globalnym, a niektóre są tak drogie, że mnie boli, jak ja na nie patrzę.
Tak. Ej, kupujesz ten sam sprzęt, co ja mam na sobie, czy jakieś inne wymyślamy?
To tak, powiem Ci mój pomysł. Mi się wiele rzeczy podoba i właśnie teraz najpierw jaki chcemy mieć styl ubioru? To ma być taki bardziej na wygodnie, bardziej taki już, że wiesz, ćwiczenia, dresarz i takie tam sprawy. Czy właśnie, no jaki byś chciała, żeby w jakim to było stylu?
No, ogólnie tak podobnie jak ja, czyli podobnie jak ja.
Wygodnie.
No, coś tam, tak. Ale żeby miały dobre staty te cośki.
Żeby miały dobre statystyki.
Czaprak może nie wiem. Ten, taki niebieski, taki granatowy. Sprawdź, czy będzie pasował do twojego konia.
Dobra, sprawdzę. Sprzęt dla konia, czapraki i niebieski.
I taki granatowy czaprak.
Widzę. Wygląda to tak średnio.
Kurczaki.
Czekaj, a jaką kolorystykę by można było wziąć? Zobaczę każdy kolor i potem ty sprawdzisz. Sprawdź też każdy kolor na swoim koniu, chociaż na twoim będzie każdy pasować.
Tak. Biały pasuje.
Biały, okej.
Czarny też pasuje.
U mnie zielony fajnie wygląda.
U mnie tak, no w sumie troszkę średnio, bo to wygląda tak dziwnie dosyć. Bo taki jasny mega jest ten zielony tutaj. Jakiś czerwony może? Czerwony jest ładny u mnie, a u ciebie?
Ej, u mnie też jest nawet chyba spoko. Czekaj, udostępnię ci ekran.
Dobra, my wrócimy, jak już to wszystko wybierzemy, bo ten odcinek będzie trwał milion lat.
<laughs> Tak.
Okej, jednak znaczy wybrałyśmy tak, że po prostu ja zrobię, ja będę miała na sobie biały zestaw, a Nadine, nie wiem jak na ciebie mówić, nie wiem jak się wymawia twój nick jakby, o.
Nie wiem, Nadine.
Dobra, Nadia może, co?
Dobra, niech będzie Nadia.
Dobra, <laughs> bo tak mi się kojarzy z tą nazwą, bo... Czekaj, zapomniałam, co mam powiedzieć, cięcie. Dobra, Nadia będzie miała czarny, a ja biały, tak? Chyba.
Tak. <laughs>
Dobra, zapraszasz do stajni?
Ja to szukam opcji, jak zawsze się zagubiłam. Zaproś.
Musisz w taką stajenkę kliknąć. O, tak jest.
No już mam. O, Sknera się obudziła do życia.
Tak.
Jezus. Ale jestem zakochana w tym fryzie. Jedyny minus to ten makaron.
O, twój hob pojawił się. O, hello.
To robimy tak, że po prostu ja robię biały, a ty czarny, tak?
Hello. Ja czarny. Czarny, mhm, tak.
Myślę, że siodło możemy mieć te same.
Bo na twoim koniu czarny jest źle.
Od ilu? Ej, podoba ci się te siodło moje?
Tak.
Jest od 9 poziomu, więc możesz sobie kupić, jak chcesz.
Spoko jest. No to sobie kliknę też zaraz, ale sprzęt bym chciała sprawdzić, bo ja miałam, pamiętam, taki mega ładny, właśnie kupowałam. O Jezus, tak. Czy to jest... Mogę mieć już to. Mhm. Jezus, jak to ładnie wygląda. Czekaj, aż założę. O Jezu, dobra, musisz to zobaczyć. Patrz.
Co? O głowie?
No.
Ej no, tak, takie kształty ma, takie jakby, no nie wiem, jakby to powiedzieć.
Fajne, nie? Takie trochę średniowieczne może bym powiedziała, takie bardzo ozdobione.
Tak. Tak.
O, nareszcie mogę mieć coś na łydy.
Dokładnie.
<laughs> Ja to nazywam łydkami, nie wiem czemu, a to nie są łydki, nawet daleko by do tego do łydek było. A, mam coś z głową. <laughs>
Ale chyba górę będziemy mieć taką samą, nie?
Tak, górę staram się mieć taką samą.
To nie wiem, masz jakąś białą koszulkę?
Właśnie z białą koszulką by było słabo, ale możemy kupić, bo widziałam taką fajną białą, taki biały top w sumie, to jest trochę, tylko że ma taki rękawek jak u bluzki.
Taką typową białą? Taki?
Czekaj, bo mi wszystko zasłaniają wszystkie okienka. Aha.
O, to sobie jak chcesz to kup. Ale, a buty jakie? Białe czy czarne?
Buty jeszcze nie wiem.
Takie białe, duże jak ty masz? Czy takie buty białe jak ja, takie choć, że małe.
Czekaj, najpierw obczajmy stroje dla konia.
Ja już akurat mam.
Strój.
<laughs>
No to nie, czekaj, a ja mam właśnie, czekaj.
Poczekaj, sobie kupię chyba w Globalu jakieś białe ogłowie.
Dobra, ja sobie ogarnę w tym czasie właśnie mojego.
Kurde, ale to dużo kosztuje. Najniższa cena. Ja zawsze. Kurde, te najdroższe zawsze mają szybkość 3, siła 3 i w ogóle wytrzymałość 3, a te, które najmniej kosztują, to zawsze mają siła 0, szybkość 0 i w ogóle.
Ej, jestem w rozpaczy, bo myślałam, że mam już strój dla konia, ale okazuje się, że to nie jest dla rasy mojego konia. To jest smutne.
Ja też tak samo.
No to muszę iść teraz do sklepiku i dopasować się postaram do tego. To tak, siodło.
Ja robię tak, ja będę miała po prostu ogłowie czarne.
Czarny. Dobra, nie są najgorsze te siodła. Trochę ceny mnie bolą.
<laughs> Dobra, my się będziemy widzieć, jak już, jakby to powiedzieć, ułożymy sobie cały strój.
Jak skończymy ubiór.
Tak, dokładnie. Dobra, Nadine wycofuje się z nielegalnej hodowli psów w tym momencie. Wow, brawo! <laughs> Brawo!
Siadła z konia.
<laughs> Brawo! Dobra, my już mamy w sobie troszkę podobne te, ale jeszcze nie dokończyliśmy wszystkiego, więc potem do was wrócimy.